Cześć, witajcie na kanale Marketing Expert, ja mam na imię Kamil i w tym filmie chciałbym powiedzieć Wam o tym, jaka, jaki jest najprostszy sposób na to, jak faktycznie można coś osiągnąć w dropshippingu. Taki jeden z najprostszych sposobów według mnie, bo bardzo dużo osób robi reklamy na Facebooku, stara się sprzedać jakiś produkt w dropshippingu, no i tutaj jest wiele możliwości, dlaczego im to nie wychodzi, bo na przykład coś jest nie tak z produktem, bo na przykład jest coś nie tak ze stroną, no ale jest też jeden pewny element, który tutaj nie biorą pod uwagę, jest to między innymi kraj, do którego sprzedają. Więc w tym filmie powiem Wam, dlaczego to jest naprawdę bardzo ważne i jak zrobić tak, aby ten dropshipping faktycznie jakoś tam lepiej wyszedł, jeżeli sprzedajecie do odpowiednich krajów, w których te produkty po prostu mają większy sens. Zanim jednak przejdę do konkretów, zapraszam do subskrypcji tego kanału i kliknięcia w dzwoneczek, tak aby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi filmami, i zapraszam do oglądania. Tak więc dropshipping już od jakiegoś czasu zyskuje coraz większą popularność, coraz więcej osób zaczyna to robić, no i faktycznie mamy tak w cudzysłowie większą konkurencję. Natomiast no też pojawia się coraz więcej platform, pojawia się coraz więcej nowych możliwości docierania chociażby do naszego gdzieś tam idealnego klienta, stąd też nie do końca jest tak, że w dropshipping już się nie da wejść i na dropshippingu nie da się już nic zarobić, bo jeżeli robicie dobrze, to jeżeli znajdziecie swój własny produkt jakiś fajny, jeżeli znajdziecie tą grupę odbiorców, do której możecie docierać, czy kraj, w którym możecie to sprzedawać, no to jest to w pewnym sensie wasz taki mały market, e, którego gdzieś tam wam raczej nikt nie, nie zabierze, nikt wam nie zagrozi, jeżeli po prostu robicie to odpowiednio. No i tutaj właśnie pojawia się bardzo duży problem, bo większość ludzi sprzedaje do tych samych klientów, do tego samego kraju, tej samej demografii, tych samych zainteresowań, tego wszystkiego, no i się dziwi, że po prostu nie mają tam zakupów. No bo jeżeli jest jakaś duża firma, która sprzedaje już od czterech lat jakiś produkt właśnie w tamtym gdzieś tam segmencie tego rynku i wy również chcecie tam nagle wejść i coś zdziałać, no to raczej średnio, żeby faktycznie coś tam sprzedać. Przykładowo pokażę wam jeden ze swoich sklepów internetowych. Tutaj mamy dzisiaj, ale jak się cofniemy i weźmiemy sobie poprzedni e, miesiąc do dzisiaj, no to mamy trzysta dwadzieścia pięć około zakupów. E, Mamy wygenerowane te dwadzieścia tysięcy dolarów. I teraz e, co tu jest, czyli jak sobie jeszcze sprawdzimy dla osób, które gdzieś tam nie wierzą, no tutaj wszystko się nam przesuwa, więc można zobaczyć, jakie są faktycznie te wyniki. Aktualnie mamy sto osiemdziesiąt pięć osób na e, stronie, cztery, cztery są osoby na stronie, aktualnie było do, do tej godziny, czyli godziny jedenastej, tam te sto osiemdziesiąt pięć osób i dwieście pięćdziesiąt dziewięć dolarów wygenerowane. Ogólnie o co tutaj w tym wszystkim chodzi, to jest też jakiś tam brand, sklep postawiony właśnie w formie, w formacie takim dropshippingowym i tu właśnie została zastosowana ta strategia. Ja tą strategię gdzieś tam też testuję od jakiegoś czasu, czy to faktycznie działa, czy lepsze wyniki przynosi, czy nie, nie, nie. No i tutaj bardzo często jest tak, że większość ludzi, większość osób sprzedaje produkty, które już gdzieś tam rok, dwa, trzy, cztery lata temu wstecz po prostu dobrze działały i one sprzedają nadal do tych samych osób, nadal do tych samych krajów i nadal uważają, że to im wyjdzie, uważają, że coś tam wygenerują, a okazuje się później po dwóch, trzech dniach testowania, że tam faktycznie nie ma żadnych wyników. Na przykład ten brand, ta marka chodzi w Izraelu między innymi, ale też w Holandii. No i tutaj, co jest właśnie tutaj ciekawe, to to, że no po prostu ten produkt też gdzieś tam już kiedyś wcześniej się sprzedawał. W Ameryce jakbym z tym wystartował, w Stanach Zjednoczonych czy w Wielkiej Brytanii raczej nie wygenerowałbym większych wyników. Natomiast jako że zmieniłem tutaj kraj docelowy, chociażby ten Izrael, tam wcześniej również testowałem jakąś Francję, Hiszpanię czy Niemcy. No i, no i po prostu dzięki temu, że przekierowałem ten ruch jakby do innego kraju, gdzie jeszcze tego produktu nie było, no to faktycznie jakieś te wyniki zostały wygenerowane. Tak więc o, to, o co tutaj tak naprawdę chodzi? Chodzi o to, żeby zbudować swój sklep internetowy. Oczywiście warto zamówić produkt do siebie, jak zbudujecie ten sklep internetowy, warto nagrać jakieś swoje reklamy, warto nagrać jakieś swoje zdjęcia, opis i tak dalej, i tak dalej, ale nie róbcie tego w krajach, w których już ten produkt jakoś funkcjonował. Jak zobaczycie ten produkt, który aktualnie wyświetla mi się na ekranie, no to produkt ten już jest od jakiegoś czasu, no też takim trendem w Stanach Zjednoczonych między innymi, ale też w Wielkiej Brytanii. Natomiast warto przetestować właśnie te kraje, w których jeszcze może ludzie nie wiedzą o tym produkcie. Ja tego nie widziałem na przykład w Polsce, nie wiem, czy w innych krajach też już jest to popularne, czy jeszcze tego produktu nie ma, więc warto to tam wprowadzić. Na przykład właśnie marka Velify, to jest chyba w Szwecji, oni tutaj wprowadzili ten produkt właśnie do Szwecji i tak jakby spróbowali to robić w Stanach Zjednoczonych, no to mówię, raczej by im to nie wyszło, czy te wyniki nie byłyby tak duże. Natomiast oni znaleźli produkt, który właśnie tam działa, na tamtych rynkach, no i wprowadzili go po prostu do innych krajów, na in-, inne rynki. Tutaj oczywiście też sobie przetłumaczyli tą całą stronę w tym języku. I jeżeli chodzi o właśnie przetłumaczenie języka, no to wiadomo, możecie to zrobić tak, że na przykład bierzecie produkt ze Stanów Zjednoczonych, który tam gdzieś działa i robicie to w Polsce. Albo możecie właśnie, czy użyć jakiegoś translatora, chociaż to będzie na pewno niedokładne, więc możecie poprosić na przykład komuś, czy nawet na Fiverrze komuś zapłacić za to, żeby wam to dobrze przetłumaczył w języku, w, w którym chcecie gdzieś tam sprzedawać, czy do krajów, do których chcecie sprzedawać. Ja na przykład wykorzystałem tą strategię w taki sposób, że na tym swoim sklepie na początku i tak wszystko miałem po angielsku, bo testowałem kilka krajów i tam dałem po prostu mm, tę opcję w Facebook Adsie, gdzie targetujemy tylko osoby, które mówią po angielsku. No i wtedy sprawdzałem, w jakim kraju ogólnie się to sprzedaje. Zauważyłem, że sprzedaje się między innymi właśnie to w Izraelu, no więc po prostu w tamtym języku, w jakichś to takich językach po prostu poprzetłumaczałem w zależności od tego, w którym kraju to po prostu lepiej się sprzedawało. Akurat też zastosowałem tam trochę inne strategie, bo też było automatycznie tłumaczenie, ale ono też różnie tam tłumaczyło, więc tam było kilka takich elementów, które dodawałem, ale to mniejsza z tym. No i właśnie Dlatego między innymi tej marce wyszło tutaj, no bo w Stanach Zjednoczonych raczej by się nie przepchało, bo było tam mega dużo takich sklepów internetowych, mega dużo osób to sprzedawało, mega dużo osób już, czy tych sklepów było już na wysokim gdzieś tam poziomie, więc trudno było gdzieś tam dorównać tej konkurencji, a im się to udało właśnie na, na tym rynku. Tak samo tutaj mamy ten produkt, ten produkt też był produktem, który już od lat się gdzieś tam sprzedawał w Stanach Zjednoczonych, natomiast ktoś to tutaj zrobił na przykład w języku niemieckim, no więc na market niemiecki i starał się to sprzedawać. No i tutaj faktycznie też gdzieś tam te wyniki zostały jakieś tam wygenerowane. Ogólnie ten, ten sklep, z tego co wiem, właśnie to chyba w Niemczech chodzi i ma takie bardzo popularne produkty, które gdzieś już wcześniej działały w Stanach Zjednoczonych, a teraz aktualnie oni to próbują sprzedać na tym rynku niemieckim. Tak więc jest to o wiele lepsza strategia niż, niż brać i testować te same rzeczy w tym samym kraju, w którym testowało miliony wcześniej osób przed wami, więc no myślę, że to jest taki mega pro tip. Tak więc dla prostego przykładu możecie przejść sobie, nie wiem, do Facebook Ad Library, czyli biblioteki reklam Facebooka, gdzieś to już kiedyś pokazywałem. No i jeżeli macie swój produkt, ten produkt powiedzmy nazywa się Water Bottle, wchodzicie w Stany Zjednoczone, wszystkie reklamy, sprawdzacie, co tu się dzieje, jest piętnaście tysięcy reklam. No i jeżeli widzicie tutaj bardzo dużo na przykład reklam tego swojego produktu, który chcecie sprzedawać, no to raczej nie jest to dobry pomysł, żeby w Stanach właśnie to robić, no bo jest tego pełno. Powiedzmy, że te piętnaście tysięcy. Oczywiście no tutaj trzeba będzie scharakteryzować bardziej tą nazwę, bo ja tylko po prostu wpisałem butelka do, do wody, więc no tutaj wiele i tak będzie dużo się tego pokazywało. No ale sprawdzacie na przykład, czy na przykład yy, w Irlandii nie sprzedaje, nie jest na przykład mniej tych reklam. Klikacie wszystkie reklamy, wpisujecie tą samą frazę, no i zobaczycie, co tutaj się dzieje. Na przykład tutaj już będzie mniej, no tutaj mi się akurat napisało coś więcej. No ale powiedzmy, że tutaj akurat jest mniej, bo na przykład tylko dziesięć tysięcy, więc już o, na przykład dziewięćset osiemdziesiąt jest tylko e, tych reklam, więc już jest mniej. Jeżeli tak przeglądacie i przeglądniecie sobie te reklamy, które aktualnie są właśnie, e, które aktualnie chodzą i zobaczycie, że no faktycznie no nie ma tam wiele, może jest jeden sklep sprzedaje ten produkt, który wy też chcecie sprzedawać, no to cyk, jest to market, na który możecie próbować trafić. No i w ten sam sposób można sobie tutaj prześledzić wiele takich krajów, no i mamy tutaj wiele możliwości tego, gdzie można to zrobić. Oczywiście to się samo tyczy czy Facebook Adsa, czy jeżeli na przykład nagrywacie darmowe filmiki na TikToka, czyli ściągnęliście ten produkt do siebie, nagrywacie jakieś tam filmiki i wrzucacie na TikToka i w taki sposób organiczny chcecie zdobyć te wyświetlenia, no to również się to tyczy tego samego. No bo jeżeli na przykład coś w Stanach Zjednoczonych działa dobrze, no to na przykład może spróbujcie zrobić to w Polsce, jeżeli tego jeszcze nie ma. No na przykład tak zrobili z blenderami, pewna marka z blenderami zrobiła, no i dzisiaj ma dosyć spoko tutaj sprzedaży. No oczywiście nie mówię, że oni to w dropshippingu zrobili, ale te, te pewne blendery już gdzieś tam za granicą dobrze działały, no i oni to wprowadzili do Polski, no i w Polsce też zaczęły dobrze działać i to nie jest jedna z pierwsza marka, która w ten sposób zrobiła, bo w ten sposób robi bardzo dużo marek, więc myślę, że to jest bardzo ważny taki tip, który możecie wykorzystać i dzięki temu w ogóle zacząć jakiś biznes, no i generować w ogóle jakieś rezultaty. Także to by było na tyle w tym filmie. Pamiętajcie, że dropshipping nadal działa, tylko trzeba się przystosować, bo jeżeli będziecie robić to, co się robiło kilka lat wcześniej, no to, no to, to tutaj nie zadziała. E, tak więc jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach, możecie do mnie napisać na Instagramie. Pamiętajcie o jakimś lajku, subskrypcji i dzwoneczku i słyszymy się następnym razem.